Znowu gadają po mieście, ej, nocą lecę dwieście, yeah. Mam tu tempo we krwi, nie zwalniam, Znowu gadają po mieście, nocą lecę dwieście, yeah. Mam to tempo we krwi, nie zwalniam, nawet jak chcą mnie zjeść. Do góry jak winda, ej, pełen bak, jebać stres. Mówi, że jest inna niż reszta, każda tak mówi, wiesz. Znowu gadają coś po mieście, nocą lecę dwieście, yeah. Nie pytaj, skąd ten luz, to styl życia nie jest sen. Do góry jak winda, ej, pełen bak, jebać stres. Mówi, że jest inna niż reszta, każda tak mówi, wiesz, że. Noc mnie niesie po mieście, asfalt klei się do kół. Silnik gada w moim języku, nie potrzebuję już słów. Ona patrzy, jak jadę, mówi zwolnij, mówię nie. Jak mam gaz pod stopą, to się nie zatrzymuję, nie. Kasa krąży po rękach, wszystko wraca jak bumerang. Oni gadają o mnie dużo, bo sami nie mają nic. Nie gram czysto, gram skutecznie, jebać pozory i trend. Ja tu biorę to, co swoje, oni biorą tylko wdech. Miasto świeci mi po oczach, noc jest głośna jak bas. Każdy chce tu być kimś więcej, ja już wiem, kim mam być. Nie mam czasu na pierdolenie, kto co mówi i gdzie. Jak nie jedziesz z nami do przodu, to wypadasz z gry. Ej. Znowu gadają po mieście, nocą lecę dwieście, yeah. Mam to tempo we krwi, nie zwalniam, nawet jak chcą mnie zjeść. Do góry jak winda, ej, pełen bak, jebać stres. Mówi, że jest inna niż reszta, każda tak mówi, wiesz.
Ej, ej. Nowy dzień przyjdzie później, teraz noc gra pierwszą rolę. Kluby światła pod na szybach, miasto kręci się w koło. Ona lubi ten chaos, ja lubię, gdy wszystko gra. Nie szukam miłości w weekend, ja tu szukam wrażeń i strat.
Telefony dzwonią ciągle, każdy chce coś na już. Ja wybieram tylko tych, co jadą ze mną bez słów. Nie składam obietnic na wieczność, jutro to jutro, brat. Dziś mamy noc, mamy tempo, mamy plan. Oni chcą mnie skopiować, ale nie mają jaj, bo to nie ciuchy ani gadka, tylko styl i charakter. Jak wchodzę do gry, to wchodzę na grubo, jebać półśrodki, albo wszystko, albo wcale. Znowu gadają po mieście, nocą lecę dwieście, yeah. Mam to tempo we krwi, nie zwalniam, nawet jak chcą mnie zjeść. Do góry jak winda, ej, pełen bak, jebać stres. Mówi, że jest inna niż reszta, każda tak mówi, wiesz.